Janina Czarnecki, Strażak. Coś się pali, gdzieś w oddali słychać syren wycie. Jadą wozy, w nich strażacy, by ratować ludzkie życie. Jadą gazem, wszyscy razem, gdyż mają pierwszeństwo, sygnał drogę im toruje, zapewniając bezpieczeństwo. Obojętnie co się stanie, jakie jest wezwanie, całkowicie są oddani, pełnią swoje powołanie. Za odwagę, za tę siłę, którą każdy strażak ma, niech święty Florian nad nimi czuwa codziennie, każdego dnia. Czytał Bogdan Dmowski.